Siemaneczko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku z rozbiórek, a dziś mam dla was komputer stacjonarny. Takie bydle mi się trafiło. Oczywiście na mikro ATX-ie. Sprawdzimy sobie, ile taka płytka waży, ile możemy z niej wycisnąć. I tak, tu mamy dwie stacje DVD, mamy po 2,50 za kilo. Dysku nie ma, ale dysk, już wam mogę powiedzieć, że dysk jest wart około 4 zł. Karta graficzna, jedna kość RAM, zasilacz. Sprawdzimy sobie, ile to wszystko jest warte. No i procesor oczywiście. No to dobra, lecimy, wrzucamy na wagę. Wrzucamy komputer na wagę. Tutaj dorzucam blachę, żeby mi nikt nie mówił, że coś tam źle ważę. Waga całego komputera to jest 9 zł 40. <laughs> Waga całego komputera to jest 9 kg 45 gram. Tutaj blaszkę już mamy pierwszą stal. I oczywiście od razu bierzemy się do roboty, wagę na bok. I tak, rozkręcamy wszystkie śrubki. Wszystko trzeba poodpinać. Po odcięciu taśm oni skupują to po 3 zł za kilogram. Ja to sobie zostawiam i sobie sam wydubuję. Czasami jest złoto, czasami jest srebro, czasami jest mosiądz. W zależności od komputrika. W zależności od nowości tych taśm, ale te są Asusa z Asusa, czyli mogę je po prostu sprzedać, bo może ktoś będzie potrzebował takie taśmy. Dobra. Taśmy taśmami. O, jeszcze się dysk ostał, a jednak jest jeden dysk. O kurczę, no to dobrze. To będziemy sobie liczyć. O, to dysk policzyłem 7 zł za kilogram, bo tyle teraz aktualnie jest wyceniany taki dysk. Tu mamy kable. Kable to nie wiem, czy by ktoś chciał, czy by ktoś nie chciał. Na razie nie będę ich z nimi nic zrobił. Co tu jeszcze mamy? Zasilacz. Obudowa. Dobra, biorę się za odkręcanie. I tak, powiem wam, że wyciągnięcie, odkręcenie śrubek to jest 4 minuty roboty, została płyta główna do odkręcenia i w sumie mamy rozebrany cały komputer, czyli liczymy sobie 4 minuty rozkręcanie plus jeszcze płyta główna. Tutaj mamy kartę graficzną, odkręcamy śledzia, odkręcamy chłodzenie z wiatrakiem i mamy wtedy za nią 36 zł za kilogram. No widzicie, znowu muszę użyć mojego super zestawu, który znajdziecie w opisie filmu. Kupując z linku wspieracie mój kanał oczywiście. I powiedzcie mi, jak to czyścić, jak nie można potem z powrotem tego założyć. No bez sensu to jest wszystko zrobione tutaj. Dobra, wiatraczek wyciągamy. Chłodzenie jest. O, kurcze pieczone. Jak ten wiatrak wyciągnąć? O, druga śrubka jest. <laughs> No któż by się spodziewał?
Tak zasyfione to tutaj to chłodzenie, że tragedia. No i w ten sposób właśnie wyciągamy sobie wiatrak. Nie ma trzeciej, a jest trzecia, no i to... <laughs> Na jednej śrubce by przecież urwało, jak takie chłodzenie jest. No i chłodzenie, znaczy i wiatraczek wyciągnięty. Tutaj mamy radiator elegancki, jest aluminium, wiatraczek do wiatraczka. I tak wyczyszczoną kartę graficzną, tu jest śledź, śledź jest stalowy chyba, albo tam nierdzewka, no ale raczej stalowy. Tak, stalowy, stal do stali. I tak, taką kartę graficzną liczymy sobie po 36 zł za kilogram. Zaraz sobie sprawdzimy, ile to będzie wszystko ważyć. Nie wiem jak z tym, no bo takie tu już było przy tej karcie graficznej. No to jak było, no to przecież nie mogę tego odczepić, nie? To nie jest odczepialne, przyczepialne. Tak było i jest. Tak się zrobiło i tak musi być, no. Dobra, to lecimy. Odkręcamy płytę główną. I tak, i 10 minut roboty. I kurczę, zarobione mamy już, nie? Tu jest jeszcze jedna kość RAM. Nie ma dysku, bo dysk wcześniej wyciągnąłem z tego komputera. A to nie był drugi dysk, tylko to była stacja dyskietek. Znowu stacja dyskietek. Jeżeli oglądaliście w tamtym tygodniu filmik, rozbierałem dwa komputery mniejsze, LEDa, to tam wyszło coś 50 zł za te komputery. Także śmiało możecie zobaczyć, co tam w środku było. Bogate, bogate komputery. No gdzieś tu na środku jeszcze będzie śrubka. A, wiedziałem. No. Także można sobie obejrzeć śmiało. A, jeszcze tu jest jedna, kurczę. No. Śrubki niech sobie wyjdą śmiało. I tak oto mamy chłodzenie, procesor, RAM i płyta główna. Zobaczymy, ile taka płyta główna jest warta. I raczej myślę, że to jest socket nowy. Zobaczymy, co to za socket jest. Dobra, ściągnę chłodzenie, to będziemy wszystko wiedzieć. Tu jeszcze te śruby, o, bo one są prawdopodobnie mosiężne. To jest bardzo dobry materiał. No, przeliczyłem się stalówki. Dobra, czyli odkręcimy to. Tak tylko profilaktycznie, żeby nie było przykręcone. Ale według mnie to powinno być, kurczę, mosiężne, żeby przebicia nie było. Nie tak powinno być? Dobra, ja to wykręcam. Widzimy się przy płycie głównej. Po ściągnięciu wiatraka wygląda to tak. Pewno się grzało trochę. Mega. Bardzo fajnie.
Tu troszkę miedziuchy będzie. Dobra. Gdzie moje kominery? Ściągamy. O, ale pizło. Co tu mamy za procesorek? To jest jakiś kurczę Celeron Core 2 Duo. Pasty ściągamy. Intel Pentium. Intel Pentium. O, a wy nie widzicie. Intel Pentium. Jakiś tam coś tam. 4 dyszki za kilogram. W tamtym tygodniu były 2. Dziś mamy 1. Tu jest jeszcze chłodzenie. Wybijemy sobie to, to jest na stali. I aluminium odlew tu mamy. Dobrze. I tu jeszcze mamy kość RAM. Tutaj, o widzicie. Kość RAM. Co to mamy? DDR, ile to jest? 512 megabajtów DDR2. No nieźle. A znowu, kurczę, nic nie widzicie. Czemu nie mówicie, że nic nie widzicie? DDR2, jedna kość. Procesor i tak oto będzie wyczyszczone. Gdzie bateria? To baterii nie ma? A jest, dobra. Bateria. Jakaś lepsza, bo się magnesu nie trzyma. I ściągamy radiatorka. Proszę, radiator ściągnięty. Tak wyczyszczona płyta jest już akceptowalna. Stara 3 dychy, nowa 2 dychy. A tu mamy soket jaki? Gdzie tu się te sokety patrzy, kurcza? Gdzie wy widzicie? Jest LGA 775. Dobra, czyli do nowego typu. Szkoda, bo tylko 20 zł za kilogram. Dobra, rozbieramy sobie to chłodzenie i przechodzimy do ważenia. Dobra, lecimy z ważeniem. Na początek lecimy z materiałami kolorowymi i stalą, a na koniec elektronika, czyli stal. O, stali mamy dokładnie 4 kg 240 po 75 groszy. Bardzo leci w dół, bardzo leci w dół. 3 zł 18 zł, 3 zł 18 groszy. Dodajemy sobie to i lecimy dalej. Aluminium odlew, no trochę nam się tego odlewu zrobiło. Tu musiałem przeciąć tą chłodzenie. Oczywiście takie chłodzenie z 3 dyszki, no ale po co jak tu mam po 5,50 aluminium odlew, to złotóweczkę zarobiłem na tym elegancko. I już leci. Tutaj mamy miedziuchę, taki dość potężny trzon chłodniczy, 28 zł za kilogram, 4,76, 5 zł takie coś, no. Nieźle. 9 zł mamy już całość. Teraz lecimy.
Stacje DVD. DVD stacje po 2,50. Kilo 500 mają dwie stacje, czyli 3,84, ale dorzucam jeszcze stację dyskietek, bo tak jak mówiłem w poprzednim filmie, nie wiem, gdzie to jest, do czego to zaliczyć, nie wiem do czego to zaliczyć, gdzie to w ogóle wsadzić, także wliczam sobie to do tych dysków, ja to i tak będę rozbierał. To jest 4,85, ale żeby tu nie przedłużać Wam tego wszystkiego i nie tracić czasu, no to wam liczę w całości. Od razu tutaj bardzo jestem ciekawy sam, ile taka karta graficzna waży. No, zaledwie 85 gram po 36 zł, czyli 3 zł jest warta karta graficzna po uprzednim oczyszczeniu. Mówimy o starej. 3 zł dodajemy. Tu jeszcze mamy zasilacz. Zasilacze też po 3 zł. 3,7 kg 200, 3,71 mamy za zasilacz. Dodajemy sobie. I tak, jeszcze została kość RAM po 147 zł, czyli 2,21 jest za kości RAM. I procesor 25 gram po 4 dyszki, ten jest procesor, czyli 80 groszy mamy za ten procesor. Na końcu mamy płytę główną, to jest mini albo mikro ATX jakiś tam z Asusa, pół kilo. Cała duża waży około 0,709, taki przedział jest. Ta waży 0,5, po 20, bo to nowy soket, czyli 9,90 mamy za płytę główną. Czyli cały komputer, wszystko wyszło nam 33 zł, 54 zł w, uwaga, 10 minut. 10 minut, 33 zł. Kupa kasy jest na komputerach. I to jeszcze nie rozbieraliśmy wszystkiego, no bo to nie ma najmniejszego sensu. Chciałem zobaczyć właśnie, ile wyjdzie za bez rozbiórki, zasilacza i dysków kasiorki. Czyli mamy na to dobrą flaszkę w 10 minut. Heh. Komu się nie podoba, ten daje like. Komu się podoba, ten daje like. Czyli wszyscy dają lajka, suba. I w przyszłym tygodniu myślę, że już, jeżeli się oczywiście uwiną w firmie, to myślę, że w przyszłym tygodniu będzie już film ze sprzedaży. Jak wysłać, gdzie wysłać, po co wysłać, kiedy wysłać, co wysłać, do kogo wysłać, ile za to wszystko zarobimy. Także do przyszłego tygodnia, mam nadzieję, że się firma wyrobi i po prostu przyjdzie mi już przelew, bo nie będę wrzucał filmu, póki mi przelew nie przyjdzie. Trzymajcie się, na razie, do zobaczenia, cześć.